Ferie się zbliżają, a tu coś mało śniegu. W dodatku prognozy również nie są zbyt obiecujące. To co? Może tropiki? Na szczęście w naszym mieście już jest takie miejsce. Papugarnia to inaczej?
To inaczej świat papug. Coś przyjemnego dla każdego.
A skąd pomysł na takie miejsce?
Szczerze wymyśliłem w wannie. Chciałem zostać w Polsce, robić coś, co kocham, coś, co lubię i żeby mieć z czego żyć. Nikt mi nie wierzył, wszyscy się ze mnie śmiali, że głupoty jakieś robię, nikt nie będzie odwiedzał, ale z tego, co widzę, to się podoba.
Największa w Europie, no to ile mamy tu tych papug?
Największa w Europie metrażowo jest, bo tutaj mamy łącznie całej papugarni z dodatkowymi pokoikami do zabaw około 500 metrów, a papug nie mamy najwięcej raczej na chwilę obecną, chociaż papug jest tu 73 i około 70 małych ptaszków, kanarków, żeberek i tak dalej.
A są tu jakieś mówiące?
Lolek potrafi mówić, ale dopiero się uczy. I w klatce jest jeszcze, są dwa żako, Igor i Roko. One też potrafią mówić. Pozostałe nie mówią, dlatego że są dopiero młodziakami.
Są bardzo psotliwe, prawda?
Nie bardzo. Rano muszą trochę pokrzyczeć teraz, bo czekają na śniadanie. Duże ary dostają jeszcze z butelki śniadanko. A z reguły jak przychodzą grupy szkolne, to papugi próbują ich przekrzyczeć.
Przypomina pan sobie jakieś najśmieszniejsze sytuacje, coś, jakieś takie trudności, coś tego typu, że nie można było odczepić papugi od jakiejś osoby?
Jest tutaj taka papuga Basia, która wybiera sobie codziennie jakiegoś odwiedzającego. Jak jest jej tam dobrze, to ona sobie przysypia na ramieniu i tak potrafi z tą osobą spędzić czas, dopóki będzie, nawet kilka godzin.
A jakie rady poleciłby pan dla młodych hodowców papug? Bo może ktoś przychodząc tutaj chciałby zacząć je hodować.
Jest wielu takich. Jakie rady? Polecałbym sprawdzonych hodowców, żeby sobie kupić papugę i ten hodowca już każdemu podpowie, bo każdy gatunek jest inny, jak hodować, co robić.
To gdzie, moje drogie koleżanki, zapraszacie? Gdzie? Aha, do papugarni. Dobrze. Gdzie jeszcze? No? Aha, tylko papugarnia? Tylko papugarnia. Zapraszam do papugarni.
Mamy nową reporterkę.
O, no nie, no nie, no tak być.
Ale patrz.
O!